Dziś o dysproporcji w podejściu do lewicy i prawicy. Zapewne kojarzycie sprawę doktora Tomasza Greniucha, który jeszcze kilka dni temu był pełniącym obowiązki dyrektora IPN-u we Wrocławiu. Dziś już nie jest. Po wielkiej nagonce nie tylko środowisk lewicowych. Co zrobił pan Greniuch? Otóż zrobił kilkanaście lat temu coś niegodnego Polaka, niegodnego ogólnie człowieka. No, będąc w ONR-ze, zhajlował, czyli wykonywał nazistowski gest, nazistowską symbolikę. Coś, co nadaje się tylko i wyłącznie do krytyki. No, jeśli ktoś chce się odwoływać do jakiejkolwiek spuścizny nazistów, którzy wymordowali miliony Polaków, no to tylko można taką osobę potępiać. Było to kilkanaście lat temu. Pan Tomasz przeprosił, pan Tomasz stwierdził wielokrotnie, przepraszał, że to był błąd. No ale to zostanie zapewne z nim do końca życia. Nawet osoba skazana na kilkanaście lat więzienia, po wyjściu z tego więzienia, no tak naprawdę po jakimś czasie wyrok się zaciera. W tym przypadku ten człowiek został już zestygmatyzowany totalnie, tak jakby się już nie mógł odmienić. Czyli całe życie będzie nosić piętno osoby, która hajlowała, która no ma jakąś łatkę nazisty. Więc w tym wypadku tak naprawdę lewica stwierdza, że przez czyny w młodości nie może człowiek już realizować się w przyszłości. Czyli to, co zrobił osiemnastolatek, to za to ma pokutować 40-, 50-, 60-latek. I uznałbym to że to jest okej, gdyby takie samo podejście było do ludzi z lewicy. A przypomnijmy, w polskim parlamencie, w polskim Sejmie, Senacie, ale również w Europarlamencie zasiadają ludzie, którzy byli członkami partii, która została przyniesiona do nas na sowieckich bagnetach, która została wprowadzona w Polsce siłą, która została tutaj wprowadzona totalnym przymusem, a zajmowała się w pierwszych latach i również później likwidacją polskich patriotów, likwidacją polskiej suwerenności i władała Polską tak naprawdę zupełnie bezprawnie. I ci ludzie dzisiaj nie uważają, że to było coś złego. Ci ludzie nie przepraszają. Ci ludzie uczestniczyli w komunistycznym zaborze naszego kraju, a dzisiaj normalnie są posłami, dzisiaj normalnie pełnią funkcje publiczne, dzisiaj normalnie są we wszystkich właściwie partiach. Jeśli domagamy się od jednej strony, że za tego typu haniebne, bo tak trzeba to nazwać, czyny, mają być wykluczeni do końca życia z życia publicznego, no to w takim razie domagajmy się też, żeby osoby po drugiej stronie były całkowicie wykluczone z życia publicznego. Jeśli na przykład jeden ze znanych posłów wypowiadał się na tle jakichś czerwonych sztandarów, leninowskich sztandarów, czymś z gwiazdą czerwoną, no to domagajmy się, żeby zrezygnował z bycia posłem i żeby zniknął z życia publicznego. Bo tak chyba powinno być, że jest jakaś równość. Jeśli pan doktor Greniuch ma zniknąć z życia publicznego właściwie całkowicie, no to w takim razie Leszek Miller, Włodzimierz Cimoszewicz, Adrian Zandberg również powinni zniknąć z życia publicznego. Dla mnie nazizm i komunizm i banderyzm to jest właściwie to samo, zbrodnicza po prostu ideologia, przez którą ginęli nasi rodacy. Masowo ginęli, byli zabijani bestialsko. Chyba każdy normalny człowiek te błędy młodości doktora Greniucha powinien potępić. Tak samo jak powinien potępić przynależność do na przykład PZPR-u. Więc zastanówmy się, czy dzisiaj naprawdę warto człowieka, który mógł przejść jakąś określoną drogę, mógł dojść do tego, że to, co robił, było haniebne, było całkowicie negatywne i wielokrotnie za to przepraszał. Czy warto taką osobę zupełnie skreślać? Ja na to nie odpowiem. Zostawiam to szanownym Państwu, widzom do własnej odpowiedzi, bo każdy powinien chyba w swoim sumieniu to rozważyć. Jednym jeszcze z argumentów lewicy, dlaczego pan Tomasz Greniuch miałby nie być dyrektorem IPN-u, było to, że należał do ONR-u, czyli do organizacji narodowej, do obozu narodowo-radykalnego. Gdyby tylko należał do ONR-u, a nie miał jakichś dziwnych epizodów z hajlowaniem, z tego typu haniebną działalnością, no to dla mnie nie byłoby to kompletnie nic złego. Dużo bardziej wolałbym zatrudnić kogoś, kto miał przeszłość, młodość spędzoną w jakiejś narodowej organizacji, czy to w Młodzieży Wszechpolskiej, czy Ruchu Narodowym, czy innych narodowych organizacjach, niż kogoś związanego z Platformą Obywatelską, z SLD, z Wiosną, z Partią Razem i z tego typu tworami, czy jakimiś ruchami Palikota. Miałbym przynajmniej świadomość, że ta osoba na pierwszym miejscu stawiała Polskę, co z mojego punktu widzenia jest zdecydowanie pozytywne.
Szanowni Państwo, te dysproporcje pomiędzy prawicą a lewicą nie dotyczą tylko i wyłącznie tego, co przed chwilą wymieniłem. Są nawet różnice w tym, w jaki sposób mogą zachowywać się posłowie, czy jakie na nich ciążą zarzuty. Posłowie Koalicji Obywatelskiej i Lewicy Skrajnie wulgarnie zachowywali się w czasie ostatnich protestów tego tak zwanego strajku kobiet, niektórych kobiet. No, gdyby któryś z posłów Prawa i Sprawiedliwości czy Solidarnej Polski wyszedł na ulicę i zaczął bluzgać przy małych dzieciach, sądzę, że za długo w tej polityce by nie był. Gdyby któryś z polityków z naszej opcji miał na sobie takie obciążające zeznania, jak ma w tej chwili Tomasz Grodzki, sądzę, że takiej funkcji, jaką pełni Tomasz Grodzki, w tej chwili by już nie pełnił. Nawet jeśli chodzi o młodzieżówki partii politycznych. Wejdźcie sobie na Twittera młodzieżówki SLD czy tam Lewicy i zobaczcie, w jaki sposób oni się zwracają do ludzi często starszych od siebie o tam 40-50 lat nawet. W jaki wulgarny sposób, arogancki często sposób. Nie wyobrażam sobie czegoś takiego, żeby Forum Młodych Solidarnej Polski czy Prawa i Sprawiedliwości robiło w stosunku nawet do polityków skrajnie umoczonych czy skrajnie jakichś skompromitowanych z opozycji. To są wielkie różnice, ponieważ Lewica uważa, że właściwie może wszystko, że ich jakieś takie moralne zasady, moralne obowiązki nie dotyczą, a prawica musi zważać na każde właściwie słowo, bo coś się powie za dużo, od razu jesteś rasistą, ksenofobem, faszystą, nazistą i tak dalej. A tamci mogą walić sobie w Kościół katolicki, tamci mogą oczerniać żołnierzy wyklętych, tamci mogą oczerniać ogólnie naszych polskich bohaterów, ludzi, którzy walczyli o niepodległość, ludzi, którzy walczyli o wolność i uważają, że nic powinno im za to nie grozić kompletnie. Mogą szydzić z religii, mogą nawoływać do robienia dymu w kościołach, czy do atakowania nawet na kościoły. No przecież tak było, no liderka strajku kobiet wprost nawoływała do tego, żeby robić dym w kościołach, czy krzyczała dym w kościołach, dym w kościołach i dotychczas nie poniosła jeszcze żadnych konsekwencji, a nikt z Koalicji Obywatelskiej ani z SLD wprost jej nie potępił za te słowa. No gdyby ktoś na prawicowej manifestacji z polityków, posłów krzyczał dym w synagogach, dym w meczetach, no to przecież na drugi dzień ta osoba by była zlinczowana nie tylko przez własne środowisko, no ale przede wszystkim przez to drugą stronę. Więc mówię, to są wielkie po prostu dysproporcje. Jeśli chcemy się czepiać takiego doktora Greniucha, to czepiajmy się również Adriana Zandberga i Leszka Millera. Pozdrawiam.